Witajcie. Mamy 29 kwietnia, czyli pora zacząć majówkę. Majówka w tym roku na kamieniu. Mamy namiot, jak widzicie cały grajdołek. Cel pan karp. Zobaczymy, może uda się jakiegoś już strzelić. Chcę posiedzieć. Myślę, że na pewno do niedzieli, do wieczora. Zobaczymy, może uda się jeszcze poniedziałek zahaczyć. Wszystko zależy, jak tam z pracą wyjdzie. Mamy na noc karpiówki, mamy w dzień federy. Zobaczymy, co będzie bardziej skuteczne. Miejsce to co ostatnio, gdzie mieliśmy inwazję leszczy, powiedzmy inwazję, bo udało się nawet fajnie połowić. Zobaczymy, może tym razem też odpalą. Mam podobną taktykę jak ostatnio. Chcę po prostu na noc zasypać trochę grubiej, ale o tym później. Dołączy do mnie Madzia, posiedzimy na pewno 2 dni razem. Później ją zobaczymy. A więc co, ja nie przedłużam. Pora to wszystko ułożyć jakoś, rozbić namiot. Standardowo jak to na kamieniu, fajny wiatr. Szum taśmociągów, ale to chyba już wpisało się w klimat tego zbiornika. Nie ma co narzekać. Wiatr fajny, bo spycha ciepłą wodę na nas. Myślę, że to też jest dobra jakaś tam oznaka. Zobaczymy. No co? Nie przedłużam. Zapraszam do oglądania. I tyle. Zobaczcie, ten cały grajdołek trzeba ogarnąć. Mówimy albo tutaj, albo tutaj. Myślę, że chyba tutaj rozbijemy sobie namiot. Tu jest troszkę w zacisznym miejscu tego trzcinowiska, troszkę ten wiatr się tłumi. No i nasze miejsce. No nic. Rozbijamy obóz majówkowy.
No i dobra. Grejdołek ogarnięty. Kosz ustawiony. Coś pasowało urobić. Miks peletu. Tu mam swoje jakieś tam miksy. Urobimy coś takiego słodkiego, jak ostatnio się sprawdziło. No i tyle. Zanęta, metoda. Podnęcimy. Nowy namiocik. Myślę, że ok, na dwie osoby sprawdzi się, myślę, na takie jak dla mnie i Magdy. Zobaczcie, dwa łóżka w środku, pokażę wam. A tutaj mamy, kurczę, po zimie koleżanka myszka się dobrała. Trzeba będzie zaszyć. No i tyle. Spać już jest gdzie. Może zacząć padać nawet. Dobra. Urabiam i widzimy się już z kosza. No dobra. Zaczynamy wędkować. Pierwsze rzuty. Myślę, że dzisiaj to po prostu tylko rozeznanie z godzinkę połowie, później usiądziemy, coś przygrillujemy. Mamy tak. Zielony słodki, czerwony rybny, pelecik, coś tutaj mieszanka na zanętę, kulasy, stoperek i czekamy. Nie zaczęło to się kolorowo. Niestety. Jedna mniej. Halo. Jak widzicie, półmrok już. Miałem jedno branie, które nie wciąłem, bo grillowałem. Przyciąłem, ale ryba gdzieś tam zaparkowała w jakimś małym zaczepie i niestety nie udało się jej wyciągnąć. Teraz już pora na karpiówki. Zarzucam, pokażę wam zestawy.
I na dzisiaj już damy sobie spokój z federowaniem. Zobaczymy, co pokaże noc. Przełączę Was na drugą kamerę. Już mało co widać. Pierwszy zestaw. Kuleczka raczek. Zalana chili. PV mała. Tutaj mam ananasowy sok. Kulka ten sam smak. Moczy się. Szesnastki zobaczymy. Może akurat zarzucamy jedną, dosłownie postawię tutaj 3 metry od brzegu, drugą tam, gdzie łowiłem metodą i tyle. Raczek, raczek i nocny gościu. Nocny gościu. Witajcie. Po pierwszej nocy zmiana pogody. Godzinę 9. Dzisiaj postanowiliśmy się wyspać i nie wstawać skoro świt. Zobaczcie, jaka flauta na wodzie, piękne słońce od samego rana. W nocy mieliśmy dwa brania, jeden karpik wyholowany. I tyle. Teraz pora na metodę i zobaczymy, co pokaże metoda. Może to ona będzie królowała, oby. Wszystko przed nami. Macie jeszcze rzut na kamień.
Pierwszy amator. Po pół godziny od rozpoczęcia. Trzeba na niego długo czekać. Różowy. Dzisiaj. Różowo-biały dokładnie. My tu rybki. A tam? Halo. Śniadanko. Wypuszczamy. Więcej. Druga rybka. Leszczyk, leszczyk. Wypuszczamy dziadka. Śliski. Wracaj do siebie. Hops. Poszedł. Spiął się. Trzecia ryba, cześć to się spięła. Półtorej godziny. Widzicie? Bolenie, szczupaki. Ale to nie o to chodzi. Ja wiem, że majówka, sezon na te drapieżniki rozpoczęty, ale ja nie chcę ich łowić. Chcę karpie, chcę leszcze. A tutaj mam masę, masę szczupaczków, które zniechęcają mnie do brania. Potrafię ciągnąć leszcza i szczupak potrafi mi go ściąć z zestawu. Choć tych leszczy też nie ma za dużo, bo mam chyba dopiero 3 w sumie. 3 leszcze, jeden karp z nocy i tyle. Tak słabo dzisiaj, można to powiedzieć. Majówka nie za bogato się zaczęła, ale no nie tylko o to chodzi. Dzisiaj był dzień, jak widzicie, relaksu, namiot, leżakowanie, odpoczynek od całego tego zgiełku okoliczności, które otaczają nas na co dzień.
Jutro postaramy się dobrać do ryb. No dzisiaj już postaramy się. Zostałem sam, Madzia pojechała do domu. A ja postaram się dobrać do wieczora do jakichś tych rybek, które tutaj mieszkają. Donęciłem, nic to nie pomogło. Nie chcę tam sypać im na głowę, skoro i tak tego nie wyżerają. Poczekam, zobaczymy, jak zaczną brać, wtedy donęcę, może coś przygotuję. Na noc przygotowałem sobie już PV-ki. Myślę, że poczekamy do zmroku i od rana zaczniemy podnęcanie i dobieranie się do tych leszczy. O, mamy branie. Mamy rybę. Jak ostatnio nie chciałem brać na robaki, tak tym razem znalazłem w torbie pudełko z robakami, kilka żywych. Założyłem je na klips i mamy leszczyka. Taki jak ostatnio. 300-400 gram. Odhaczamy, wypuszczamy, zakładamy klips z robakami. I mamy lesia. Dobra. Do później. Przygotowania do nocki. Zanęcimy sobie trochę, zalałem jakieś kulki, pelety, czyli Robin Redem z tandemem. Zobaczymy. Podnęcimy jeszcze z godzinę z federkami, a później już zarzucimy karpiówki. Może tam coś się uwiesi. Na razie jest tragedia. Jak majówka, to kiełbaski. Rybkom też trzeba coś dać. Pojedyncza kuleczka, kiełbaska PVA. Zalejemy to zaraz. Czyli z Robin Redem i do wody. Karpióweczki już stoją. Jedna, druga. Posłane. Kolacja się robi. Zachód słońca. No dzisiaj ten dzień bardzo, bardzo, bardzo słaby. Myślałem, że będą przynajmniej te leszczyki. Nie liczyłem na karpie może, ale przynajmniej leszcze. Miałem nadzieję, że przynajmniej te leszcze będą brały. A tutaj nic. No nic. Bywają i takie dni.
Gadałem z chłopakami, na innych zbiornikach siedzą, mają podobne. Czyli ogólnie majówka słabo. Zobaczymy jak drapieżniki, bo tutaj te bolenie i szczupaki to kurczę, to powiem wam, że oszalały. Może to przez nie tutaj też te leszcze były wystraszone, w ogóle nie leszcze, tylko wszystkie ryby. One cały czas mi tutaj tukły. Wrzucałem koszyk, ten koszyk opadał i zaraz uwalniały się jakieś tam drobinki z tego koszyka, to zaraz płotki podlatywały, a za nimi bolenie tukły w te płocie. No. Jakieś rozmaicenie też musi być, spinningiści też muszą mieć co robić. Dobra. Oby w nocy było lepiej. Zobaczymy, czas pokaże. Od czego by tu zacząć? Kolejna noc za nami. Niestety nic się tak konkretnego nie wydarzyło. Trzy leszcze. Jeszcze nie za duże, takie jak widzieliście w dzień. Nawet w nocy nawet ich nie nakręcałem, po prostu odhaczałem, wypuszczałem, nie chciałem się z nimi droczyć tam, bawić tą kamerą, bo nie o to chodziło. Mamy godzinę 8, zaczynamy zabawę znowu z federkami. Choć widzę, że bolenie już szaleją, czyli nie wróży to za dobrze. Jeśli do wieczora będzie tak samo, to postanowiłem, że nie zostaję tutaj, jadę na inne łowisko i po prostu zakończymy majówkę z kamieniem na dniu dzisiejszym. Zobaczymy. Chyba że te ryby naprawdę odpalą, choć wątpię. Później zobaczymy, co tam u chłopaków słychać, czy coś tam dołowili. Ale mówię, na chwilę obecną nie za ciekawie to wszystko wygląda. No dobra, no co, nie zanudzam, bo i tak będzie nudno pewnie. <laughs> Kilka leszczy, jeden karp, masakra. Powiem wam, że im więcej ludzi na tym zbiorniku, tym gorzej ryba bierze, no nie? Nie wiem, o co tutaj chodzi. Już naprawdę można cudować. Jeden zestaw, drugi zestaw, zanętę taką, sraką. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra, dobieramy się do nich.
No dobra, postanowione. Koniec majówki na kamieniu, nic się nie dzieje. Ja wiem, z godzinę, może półtorej, nawet do jednej obcierki. Nie będę tutaj siedział, żeby złapać jedną złotą rybę, czy tam dwie. Spróbuję sił na drugim zbiorniku. Kamień po raz kolejny okazał się bardzo specyficzny. Powiedziałbym, że nawet tragiczny. Nie wiem, co z tą wodą jest. Jest tutaj ryby, ale dosłownie, kurczę, dobrać się do niej to można ją, jak to przysłowiowym miodem po tyłku lać i czasami ciężko. No nic, spróbujemy na drugiej. Może druga woda coś pokaże. Trochę leszczy, jeden karp, majówka nie tak miała wyglądać, ale jeden plus. Pełen relaks, miło spędzony dzień. Jeden, drugi nad wodą. Wypoczęty. Nieogolony, ale szczęśliwy. Dobra, nie zanudzam. Jedziemy dalej na drugą wodę. Miejmy nadzieję, że na karpie i karasie. Może jakiś linek. Wypuszczam. Pomogę? Jak staniesz, to będzie już widać. Lepszy pomysł. Mam trochę mokrego. Tu teraz uchytnij. Tutaj delikatnie musisz. Możemy pooddychać w wodzie, żeby nabrała sił. I lekko popchnij pagórek do przodu i wychylaj się. I wychylaj się. Trochę niżej, zrób go niżej. O. Ładna płociucha. Bye bye. Robimy następną płociurę. Witajcie, jak widzicie, zmrok, noc. Po kamieniu, po nieudanym kamieniu postanowiłem z córcią i żoną wybrać się na moją dziką wodę. Na piękne płocie, zobaczcie. To jest jedna z mniejszych, jakie tutaj łowiliśmy. Nie łapałem wszystkich. Jedną zostawiłem w siatce, ostatnią, którą chciałem wam pokazać. Piękne, grube, zobaczcie, jakie one są grube. I Mamy rodzynka pełnołuskiego, pięknego karpiszonka. Nie na kamieniu, to tutaj. Nie jest duży, jest malutki. Ja wiem, że 1,5 kilo, ale jak urośnie, będzie cieszył. No co, ja je wypuszczam. Jeszcze jutro ostatni dzień majówki, ale chyba jutro już bez ryb. Myślę, że na tym zakończymy. Majówka jaka była, taka była. No coś tu dosyć specyficzna. Myślę, że były lepsze dni na wędkarstwo, ale nie o to chodzi. Dobra, ja się zwijam, a Was zapraszam na kolejny odcinek moich przygód nad wodą. Do zobaczenia. No i zapomniałem Wam powiedzieć, przy zwijaniu następna. Te płocie. Nie ma kulki, ale widzicie bagnet. Łapę normalnie na metodę. Nie na robaki. One bardziej tutaj żrą kulki niż robaki. No dobra, ostatnia majówkowa. Znaczy weekendowa majówkowa. Mam nadzieję, że jeszcze w maju będą brały. No to teraz chyba już ostatecznie. Na razie.